Czasem, moi drodzy, człowiek musi naprawdę, musi naprawdę odpocząć. I to tak, moi drodzy, jest, że człowiek, że człowiek nie, nie bierze urlopu czy wolnego dlatego, że jest leniem. Nie dlatego. Dlatego, że człowiek to nie robot, nie maszyna i tak naprawdę, tak naprawdę, moi drodzy, człowiek, ludzie, ludziom jest potrzebny odpoczynek chociażby dlatego, że człowiek to nie jest maszyna. Człowiek to nie jest maszyna. Człowiek to jest nieco bardziej, można powiedzieć, e, skomplikowany twór. Ale cóż, tak to jest. Zresztą sami zobaczcie. Nie.